Stanął w ogniu nasz wielki dom, dym w korytarzu kręci sznury.
Sznury.
Jest głęboka naprawdę czarna noc, Z piwnic płonąc uciekają szczury.
Noc. Szczury.
Krzyczę przez okno, czoło w szybę wgniatam, haustem powiedz choroby w żarze wyłom.
Wgniatam. Wyłom.
Ten, co mnie słyszy, ma mnie za wariata, woła, co jeszcze świeże ci się śniło, więc chwytam kraty rozgrzane do białości.
Wariata. Śniło. Białości.
Twarz swoją widzę, twarz przekleństwa, A obok sąsiad patrzy z ciekawością, jak płonie na nim trawka bezpieczeństwa.
Przekleństwa. Bezpieczeństwa.
W dziurce od klucza drzwi bez klamek, pękają tynki z rozpłaconej ściany.
Klamek. Ściany.
Wsuwam swój język w rozpalony zamek, śmieje się za mną ktoś jak obłąkany.
Zamek. Obłąkany.
Większość śpi nadal, przez sen się uśmiecha, A kto się zbudzi, nie wierzy w przebudzenie.
Uśmiecha. Przebudzenie.
Krzyk w wytłumionych salach nie zna echa.
Echa.
Na rusztach łóżek milczy przerażenie.
Przerażenie.
Ci przywiązani dymem materacu przepowiadają życia swego słowa.
Materacu. Słowa.
Tam pod nogami żarzą się posadzki.
Posadzki.
Deszcz iskier czerwony osiada na głowach.
Głowach.
Dym coraz gęstszy, obcy ktoś się wdziera.
Wdziera.
A my wciśnięci w najdalszy sali kąt.
Tędy!
Wrzeszczy.
Nie was jasna cholera!
A my nie chcemy uciekać stąd.
Stąd.
A my nie chcemy uciekać stąd.
Stąd.
Krzyczymy w fale wściekłości i pokory.
Pokory.
Stanął w ogniu nasz wielki dom.
Dom.
Dom dla psychicznie i nerwowo chorych. A my nie chcemy uciekać stąd.
Chorych.
Krzyczymy w fale wściekłości i pokory. Stanął w ogniu nasz wielki dom. Dom dla psychicznie i nerwowo chorych.